Cześć! Witamy Was w kolejnym odcinku poświęconym naszym opiniom odnośnie ostatnich lektur.
Wow.
Ale powiało powagą, co?
Tak, tak, tak. To ja myślę, że jak tak poważnie, to musisz zacząć.
Dobrze. <laughs> Ja przeczytałam Olgę Tokarczuk, Prowadź swój pług przez kości umarłych. Ten tytuł pochodzi z jednego z wierszy Blake'a. I tak, mamy tutaj główną bohaterkę, którą jest Janina Duszejko. Starsza kobieta mieszkająca w Kotlinie Kłodzkiej, miłośnika astrologii, która w wolnym czasie tłumaczy poezję Blake'a. W jej otoczeniu zaczynają ginąć, ginąć tragiczną śmiercią myśliwi. I tak do końca nie wiadomo, czy oni zginęli właśnie w jakichś takich dziwnych wypadkach, czy ktoś może pomógł im w tej śmierci. Tutaj nasza bohaterka pisze listy obywatelskie na policję, w których wyjaśnia, że jest to kara zwierząt na myśliwych właśnie, którzy po prostu sprowokowali zwierzęta i one się w ten sposób mszczą. No oczywiście możecie sobie wyobrazić, policja generalnie ignoruje naszą bohaterkę, co wyzwala w niej um, potrzebę pisania kolejnych <laughs> listów. Tak mówię o tym, ponieważ te listy są bardzo zabawne i w ogóle ta książka pełna jest takiego czarnego humoru i takich naprawdę ciekawych obserwacji głównej bohaterki dotyczących zarówno świata, który ją otacza, jak i różnych ludzi z jej otoczenia, których zresztą nie nazywa zwyczajnymi imionami, tylko każdy ma jakieś przezwisko, a to Wielka Stopa, a to Dobra Nowina i, i różne inne.
Mhm.
W tej książce tak naprawdę nie za wiele się dzieje. Jeżeli ktoś myśli, że to jest na przykład powieść kryminalna, ponieważ właśnie pojawiają się tu jakieś trupy, to ja bym nie szła tym tropem.
Mhm.
Więcej tu jest właśnie przemyśleń Janiny, jej właśnie postrzegania świata, gdzieś tam jej spotkań z innymi ludźmi, tego jak one przebiegają.
Mhm.
Dużo jest tutaj na temat właśnie relacji człowieka ze zwierzętami, ze środowiskiem, więc to jest tutaj zdecydowanie mocą tej książki, że tak się wyrażę.
Mhm.
Natomiast no, też sobie wyobrażam, że niektóre osoby może znudzić na przykład taka powolna narracja, że właśnie tutaj nie ma jakichś specjalnych wydarzeń, więc to warto wziąć pod rozwagę.
Mhm.
Natomiast jest to zdecydowanie bardzo wyrazista bohaterka z krwi i kości. Ten jej głos jest bardzo taki charakterystyczny, jej sposób właśnie widzenia świata.
Mhm.
Bardzo czułam do niej dużą sympatię.
Zastanawiam się, czy na przykład są jakieś inne takie bohaterki w literaturze polskiej, współczesnej, które właśnie no, są po prostu tak wyrazistymi postaciami z krwi i kości jak, jak Janina.
Mhm. Mhm.
I jeżeli przychodzą Wam takie osoby na myśl, to koniecznie napiszcie w komentarzach.
Mhm.
No, tak.
No to jak teraz drugie spotkanie z Tokarczuk?
Zdecydowanie ta książka podobała mi się bardziej niż Bieguni. Tam niezbyt widziałam sens tych opowiadań. Tutaj jak najbardziej doceniam warsztat autorki i jej język, i narrację. Podobała mi się.
No to bardzo się cieszę.
Duże, drugie spotkanie udane.
Super.
Tak jest.
Super, super. No to w temacie natury e, chciałabym Wam powiedzieć o książce Zaginione miasto Z Davida Granna. E, I to jest reportaż, o którym w sumie się mówi, że to jest o wyprawie Percy'ego Fawcetta, e, angielskiego odkrywcy. W sumie właśnie, nie podoba mi się polskie słowo odkrywca. Ja bym wolała używać na przykład eksplorator. No bo eksplorator eksploruje, ale niekoniecznie odkrywa. Ja mam problem w ogóle ze słowem odkrywca. Nieważne.
Piękne słowo, eksplorator.
No bo po angielsku jest...
No ja wiem, że jest, ale po polsku to tak jakoś
No właśnie, i to jest ładniej, ładniej naprawdę. No ja wiem, że to nie brzmi, ale powiedzcie mi, jak inaczej, żeby to nie było odkrywanie, tylko bardziej właśnie eksploracja.
zgrzyta.
<laughs> I z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku, w której właśnie, jakby której celem było znalezienie legendarnego miasta, które Fawcett nazwał miastem Z, czyli tak naprawdę Eldorado, albo jakiegoś miasta, które by dowodziło, że w rejonach Amazonii istniało wcześniej jakieś społeczeństwo, istniała wielka cywilizacja i po prostu szukane były ruiny tego, tego miejsca, bo było bardzo wiele teorii. No, jedni mówili, że w Amazonii nigdy nie mogło powstać takie społeczeństwo ze względu po prostu na warunki klimatyczne, ukształtowanie terenu i tak dalej, jakie tam panowały. Inni mówili, że owszem, takie społeczeństwa były, tylko nie ma co ich porównywać na przykład z Inkami czy Aztekami, że miały one zupełnie inny charakter, ale że były. No więc Fawcett ym, po prostu postanowił dowie- jakby dowieść, że faktycznie takie społeczeństwa tam kiedyś mieszkały, istniały.
No i David Grann właśnie interesuje się tą legendą Fawcetta. Okazuje się, że Fawcett w ogóle jest jakimś takim, jest ikoną w sumie tych czasów, czasów, w których właśnie było bardzo dużo takich ekspedycji e, mających na celu eksplorację różnych terenów, które wcześniej...
Eks- ekspedytor. Jest takie słowo.
Ekspedycja.
<laughs>
No trochę, ale ekspedytor to dzisiaj się z czymś innym zupełnie kojarzy, nie?
Tak sobie żartuję.
E, no, ale tak, szukamy, szukamy. E, I... Mm, I bardzo wiele osób później próbowało właśnie dowiedzieć się, co się z nim stało, bo to nie jest jakaś, nie wiem, wielka, wielki spoiler. No on w czasie tej ekspedycji zaginął. I nikt nigdy się nie dowiedział tak naprawdę, co się z nim właściwie stało. Więc David Grann ulega tej legendzie Fawcetta i postanawia spróbować dowiedzieć się, czy właśnie znaleźć to miasto Z, odpowiedzieć na to pytanie, na które szukał odpowiedzi Fawcett. Wiem, maleńka czcionka.
Jezu, czemu ty czytasz zawsze książki, które po prostu, od których można oślepnąć?
<laughs> Moment, zaraz. Poczekaj, zaraz, zaraz do tego dojdę. I mm, opisuje w ogóle życie Fawcetta. Pisze, jak się w ogóle zaczęła jego przygoda z, z takim eksplorowaniem, jak dołączył do Królewskiego Towarzystwa Geograficznego, jak jeździł właśnie na swoje kolejne wyprawy i jak na własnej skórze i na skórze swoich towarzyszy przekonywał się o tym, że Amazon, amazońskie lasy deszczowe są jednak bardzo nieprzyjaznym środowiskiem dla człowieka. Są tutaj opisy naprawdę takich y, różnego rodzaju przypadłości, które im towarzyszyły podczas tych y, wypraw i jest to o robalach i anakondach i innych rzeczach. Także y, no i dla mnie to było też niesamowite. W ogóle ja jestem zafascynowana trochę takimi y, wyprawami, y, właśnie czy to w te, y, na przykład w rejony y, Północ, Ameryki Północnej, właśnie tak jak na przykład w Terrorze czy Patagonii. Bardzo lubię czytać o tym książki. Nie wiem, dobra, trochę się tutaj roz... <laughs> rozwlekłam, ale dla mnie to jest niesamowite.
Tutaj są pornograficzne zdjęcia w tej książce. Ja nie wiem, co ty czytasz?
Tak, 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 tak. Goły, goły chłopiec tu jest.
Tak, ze strzałem, ze strzałą i łukiem.
Tak, ale jeszcze w ogóle, a propos samego wydania, to mnie na przykład, już pomijając fakt, że ta czcionka jest mikroskopijna, to ja nie rozumiem, dlaczego w książce, która jest reportażem, która opowiada o wyprawach geograficznych, nie ma mapy.
Ale są zdjęcia.
Są zdjęcia, ale nie ma mapy. Jakby, bo to nie opowiada tylko o jednej wyprawie. Opowiada o wielu różnych i fakt, że to wszystko jest w tym samym terenie, no ale na przykład mówi, że tam zaczynają na przykład z tego miasta, później idzie, idą w tę stronę, w tamtą stronę, tutaj ta rzeka, y, muszą wytyczyć na przykład y, źródło jakiejś tam rzeki. Dlaczego nie ma tutaj mapki, żeby taki człowiek, który no, nie jest zaznajomiony z topografią tego terenu, czy w ogóle z, z tym terenem, mógł sobie od razu sprawdzić, aha, no dobra, to jest tutaj, tutaj mamy to, jakiś punkt odniesienia. Nie, nie ma.
No nic. Czy to już wszystko na ten temat?
Tak. Tak, bardzo mi się podobała ta książka.
No to dobrze.
Także w ogóle właśnie byłam, czytałam ją akurat, kiedy byliśmy na pół, byłam na północy Argentyny, gdzie też są w sumie pozostałości po lesie deszczowym. Nie amazońskim, ale też lesie deszczowym. No i tak na przykład się jedzie i pani przewodniczka mówi, że no tutaj kiedyś były pięćdziesięciometrowe drzewa, wszystkie je wycięto, więc teraz na przykład nie mamy jakichś tam orłów, które właśnie żyły tylko w takich wysokich drzewach, teraz mamy tylko maks trzydziestometrowe drzewa, więc tych orłów już nie ma. No i sobie tak człowiek myśli, aha,
Aha.
smuteczek, no.
No dobrze. To może już zakończymy ten odcinek.
A ja pójdę i będę płakać.
Nad orłami pięćdziesięciometrowymi.
Tak. No nie, no to drzewa.
No śmieję się, śmieję się, no.
No dobra.
Dobrze. Zostawiamy Was z tą refleksją. Trzymajcie się. Pa, pa.
Pa!